Dacia Dokker to najtańszy nowy kombivan na polskim rynku. Auto dostępne jest w wersji osobowej od 38 tysięcy złotych brutto. Ale czy cena to jedyny atut tego pojazdu?
Testowy egzemplarz to najbogatsza wersja Stepway, która wyróżnia się m.in. 16-calowymi alufelgami, czarnymi osłonami nadkoli czy odpowiednimi naklejkami na przednich drzwiach. Dokker Stepway wyposażony jest fabrycznie w prawe i lewe przesuwne drzwi, natomiast tylne skrzydła to standard już od bazowej odmiany Access.
W środku znajdziemy naprawdę sporo przestrzeni, ale jakością materiałów wykończeniowych Dokker wyraźnie odstaje od konkurencji.
Wspomnieć też trzeba o nieosłoniętych śrubach przy regulacji wysokości pasów bezpieczeństwa. W środku wersję Stepway poznać można m.in. po niebieskich elementach na kierownicy czy obudowach nawiewów, a także po skórzanym obszyciu wieńca kierownicy. Prezentowane auto doposażono w system multimedialny MediaNav z 7-calowym ekranem i nawigacją. Całość wymaga dopłaty 950 zł brutto, a to całkiem niewiele. Tylna kanapa Dacii nie jest niestety przesuwana, ale w wersji Stepway można ją składać w proporcjach 1 do 3 i 2 do 3. Bagażnik Dokkera mieści aż 800 litrów, jednak powierzchnię kufra można szybko zwiększyć, dzięki czemu zmieścimy tam na przykład dwumetrową drabinę. O ile w kabinie czuć było pewną surowość typową dla aut użytkowych, to pod maską zastosowano zamiast pręta siłownik, niczym w aucie z segmentu premium.
Pod maską testowego auta pracował benzynowy silnik 1.2 o mocy 114 koni. To dokładnie ta sama jednostka, która dostępna jest m.in. w Renault Kangoo czy w Mercedesie Citanie.
Dokker z tym motorem całkiem dobrze przyspiesza, a podczas testu spalał średnio 7,8 litra benzyny na 100 km. Pewne zastrzeżenia można mieć jednak do precyzji układu kierowniczego, chociaż w końcu to rodzinny kombivan do niespiesznej jazdy.